Yo, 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 ej, ej, ej.
Blanq Beatz Production.
Nie wiesz, o co chodzi, bo po bicie tutaj lecę. Ja widziałem swoje plakaty w aptece, bo jak Krakusik daje wam ogień, to aż język was piecze. Dużo słyszę o mnie przeczeń. Ja mało czasu spędzam w bibliotece. Ta muzyka będzie lecieć na dyskotece, na dyskotece, na dyskotece. Nie obchodzą mnie Rzymianie, ale za to ładne panie. Zawsze życzę im dobrych manier. Mimo to zawsze będę walczył o koncert. Lubię od Fokusa, powierzchnie tnące. Nie wiesz, o co chodzi, klipów mega robię mało, ale i tak z Bulls Powerem się udało. Od początku byłem na to skazany. Wiele razy byłem przez ludzi deptany. Dużo razy dawałem sobie radę. Pokazałem, jak to jest być przykładem. Robię to, bo to moje hobby. W ten sposób chcę coś udowodnić. Udowodnić. Nie wiesz, o co chodzi, bo po bicie tutaj lecę. Ja widziałem swoje plakaty w aptece, bo jak Krakusik daje wam ogień, to aż język was piecze. Dużo słyszę o mnie przeczeń. Ja mało czasu spędzam w bibliotece. Ta muzyka będzie lecieć na dyskotece, na dyskotece, na dyskotece.
Nie wiesz, o co chodzi, bo wbijam teraz na bit. Nie wiesz, o co chodzi, strzelam z wersów jak karabin. Nie wiesz, o co chodzi, bo tu Przemol teraz wraca, moimi rymami głowę ci zawracam. Nie wiem, co cię tak bawi. Jak nawijam, to ty normalnie krwawisz. Ty normalnie krwawisz. Ty normalnie krwawisz. Obiecuję, w zespole będę długo. Kiedyś nawinę solówkę drugą. Obiecuję, ta nuta będzie trochę inna. Będzie jak moje ruchy zwinna.
Nie wiesz, o co chodzi, bo po bicie tutaj lecę. Ja widziałem swoje plakaty w aptece, bo jak Krakusik daje wam ogień, to aż język was piecze. Dużo słyszę o mnie przeczeń. Ja mało czasu spędzam w bibliotece. Ta muzyka będzie lecieć na dyskotece, na dyskotece, na dyskotece.
Blanq Beatz Production.